Nasz chłopczyczek, patrzcie, tu jest Toyota, a tu jest ten. Zaczyna się powolutku bawić. Wcześniej tylko leżał, a teraz zaczyna się bawić i zaczyna chodzić. No, zobaczcie, jest postęp. O Jezu, Toyota będzie sikać do kuwety. Niemożliwe. Niemożliwe, zobaczymy to na własne oczy. Na własne oczy to zobaczymy. Aż niemożliwe. Toyota, ale ty jesteś mądra. Ciągle sikała na kocyki, a teraz jak powiększyłam im <clears throat> kuwetę, tam zrobiłam jadalnię, a tu sypialnię, to chyba stwierdziła, że jednak nie będzie sikać tam, gdzie śpi, tylko pójdzie sobie w żwirek. Genialna jesteś, Toyota. No to jak ty już sikasz, to znaczy, że twój braciszek też pójdzie. Ślicznie, ale ty jesteś mądra. Taka śliczna kicia mądra. Taka mądra, o, mądralka moja śliczna. Pięknie się siałaś, pięknie. A braciszek? Całkiem żwawy, nie? Patrzcie. Całkiem żwawo. Naprawdę, on ostatnie dwa dni tylko leżał. A teraz zaczyna po prostu zachowywać się jak normalny kot. Super! Haha, no ona to jest Toyota. Słuchajcie, mam takie skojarzenie, że ona to jest po prostu Toyota, a on rzeczywiście wolniutko jak ten trabancik. <laughs> Daleko za nią, ale, ale jedzie.